No dobra, czołem. Trochę kijowo coś mi idzie to nagrywanie. Znaczy się F P S-y trochę kijowe. No ale możemy coś tam porobić.
A, klient, co mogę dla ciebie zrobić?
Szukam pokoju.
A więc trafiłeś we właściwe miejsce.
Jeden z paladynów powiedział mi, że mogę tu spędzić noc za darmo.
Tak. Idź na górę. Wciąż jeszcze mam...
Czemu pan...
Ja też tego... Może chodzi im o to, żeby oczy... Poza tym pewnie chcą... Odkąd chłopi za... A poza tym Lord André...
Kto?
Praktycznie wszyscy moi...
Aha.
Tylko nie próbuj ich ok...
Aha. No. Spoko, nie okradniemy. Cześć, Kantar.
Wciąż mi jesteś winien przysługę.
Czego chcesz?
Chcę mieć z powrotem moje stoisko na targu. Korzystała z niego już dostatecznie.
A co ja mam z tym wspólnego?
Dam ci list, potem pójdziesz do... Ona wylo... Masz na to...
No dobra, wygląda na to, że nie mam wyboru.
Bystry z ciebie.
Jak mam go jej...
Pozwól, pamiętaj.
Nie mów.
Muszę iść.
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Jaki dzień?
Kiedy pojawili się pa... zlecili, co więcej, pocieszam się,
Teraz każdy już o tym wie.
To przecież okropne.
odmawiają dost. Teraz, kiedy szlaki morskie zostały, a Onar, właściciel ziemski, wynajął najemników.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Najemnicy jednak zastraszają też rolników.
To interesujące.
Widziałam ich, kiedy...
Doprawdy? Interesujące.
Gdzie znajduje się farma Akila?
A będzie jeszcze gorzej.
Jeśli wyjdziesz wschodnią bramą, a potem skręcisz, prowadzą one na fa... Jednak
Naprawdę sama widziała.
Pokaż.
Dobra, to może najpierw zakupimy coś od niej.
Prawda, sama widziałam.
Teraz każdy już o tym wie.
siedemset pięćdziesiąt sztuk, tak?
Spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Nie, dobra, to zostawię sobie ten wilczy kiełek.
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Pokaż mi swoje towary.
Dobra, trzymaj. A, gdzie jest?
To opowiada takie rzeczy.
Gdzie jest ten zastrany list?
Nikomu tego nie powtarzaj.
Przepustka. List Kantara do Sary.
Mąż uważa inaczej.
Ale jeszcze pogadamy z Hakonem.
Sama tego nie widziałam.
Ktoś musi pracować.
Jestem Hakon, handlarz bronią. W dzisiejszych czasach każdy powinien nosić broń, szczególnie poza miastem.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
A będzie jeszcze gorzej.
Co wiesz o zaginionych mieszkańcach?
Wielu z nich przechodzi. Części z tych, którzy przychodzą.
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Tylko był taki gość. Twierdził, że od tej pory pomyślałem, Lord André.
Potrafię niczego zatrzymać dla siebie.
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Ci gość w mieście mo...
A będzie jeszcze gorzej.
Wszystko, co jest du... A w zamian mogę sobie...
Zawsze to powtarzałam.
Skąd bierzesz broń?
Do tej pory kupowałem broń od kowala Harada.
Niczego jej
Jednak teraz Harad produkuje miecze tylko i wyłącznie.
Gdybym sama tego nie widziała.
Pracuję dla nich jak sza... Dlatego mogę ci za...
wierzę w to.
Opowiedz mi o terenach wokół miasta.
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Zrobiło się tam choler... Po pierwsze, z powodu bandytów.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Nawet zwierzęta głodują. Dlatego zapuszczają się.
Nie wierzę w to.
Co wiesz na temat bandy?
Nie mów.
Co wiem na temat ba... I nie tylko mnie. Straż próbowała ich znaleźć.
Czy wiesz, kto ze straży?
Gdybym sama tego nie widziała,
Nazywa się Pablo. On i jeszcze parę osób.
I pracuję niemal przez cały dzień.
Czy wiesz, gdzie przebywa Pablo?
Patroluje miasto. Znajdziesz go albo na placu świątynnym, albo w dolnej części miasta.
zawsze to powtarzałam.
Mój mąż uważa inaczej.
Gdzie cię napadli?
W pobliżu farmy Akila.
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Po jakimś czasie dojdziesz do schodów. To...
Gdybym sama tego nie widziała.
Zajmę się.
Co? Ty się nimi zajmiesz?
Nie mów.
Zupełnie sam? Chyba musisz być niezłym wojownikiem.
Słyszałam co innego.
Ile mi za to zapłacisz?
To niebezpieczne za...
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
No dobrze. Jeśli...
Mój mąż uważa inaczej.
Spoko!
Doprawdy?
Niech Innos będzie z tobą, nieznajomy. Jeśli szukasz porządnych towarów dla podróżnika, trafiłeś we właściwe miejsce.
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Ale ostrzegam.
Słyszałam to.
Chwileczkę.
Ha! Nie byłbyś pierwszym, który ucieka dziś z moimi rzeczami.
Słyszałam co innego.
On po prostu za dużo gada.
Mhm.
Powtarzam.
No dobra.
Ktoś cię okradł?
Nie mów.
Nie mogę tego udowodnić. Przez kilka ostatnich dni kra...
Przyszło mam żyć w niedobrych czasach.
A co wieczór daję w szyję przy stoisku z piwem w dolnej...
Zawsze to powtarzałam.
Na chwilę spuściłem z niego wzrok.
Teraz każdy już o tym wie.
Mógłbym odzyskać twoje złoto.
Ha? A czemu niby miałbyś to zrobić?
Mój mąż uważa inaczej.
To zależy.
Nie mogę zajmować się wszystkim i wszystkim.
<laughs> Zwracasz się do niewłaściwego człowieka, nie pochodzę z...
Teraz każdy już o tym wie. Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Jeśli chcesz dostać się...
Chcę części...
To przecież okropne. Nie potrafię niczego zatrzymać dla siebie.
Najpierw od...
Nie mogę się zajmować wszystkim żyć w niedobrych
Zobaczę, co da się...
Ostrożnie.
czasach.
Ostatni...
Ktoś musi pracować.
Więc...
Gdybym sama tego nie widziała.
Postaram się.
I pracuję niemal przez cały dzień, powtarzałam.
Zawsze to Daj spokój.
Dobra, to Rengaru niech sobie ucieka.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Gdybym sama tego nie widziała.
Jora mówi, że...
Cholera!
Niczego jej już nie To przecież
I, no, i tak wiem, gdzie on jest, więc...
Jestem Zuris.
Zawsze to powtarzałam.
M- może potrzebujesz esen?
Naprawdę, sama widziałam.
Naprawdę, sama widziałam.
Czy sam...
Nie.
Musi pracować.
Jeśli jest je...
Nie mów.
Przechodzi.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Gdzie?
On po prostu za dużo gada.
Przechodzi prze... Powiedzi.
Nie mów.
Czy kons...
Raz słyszałem, jak mówi...
Lepiej by było, gdyby się przymknął. Spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Niedaleko fa... Z tego co wiem,
On po prostu za dużo gada. Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Mhm.
Naprawdę, sama widziałam. Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Maltram.
Szukasz pracy?
Jasne.
Bardzo doprawdy?
A o co chodzi?
To interesujące.
Mój chłopiec na posyłki nie wrócił, a, a
To opowiada takie rzeczy.
A ile na tym zarobię?
Będzie jeszcze gorzej.
dam ci pięćdziesiąt sztuk złota.
Teraz każdy już o tym wie. A będzie jeszcze gorzej.
Świetnie. Zaj...
W porządku.
Niczego jej już nie podaj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Jak trafić do gospodarstwa?
Wyjdź stąd przez...
Niczego jej już nie
Po chwili dojdziesz do kamiennych schodów.
Nie wierzę w to.
Wejdź po...
Tak, to bardzo typowe.
No.
On po prostu za dużo gada.
No dobra, no to tak, po, tutaj sobie kulturnie pogadaliśmy, tak, tak.
Typowe.
Słyszałam co innego.
No to teraz możemy iść.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis. Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje.
No właśnie, gdzie ja chciałem iść? <coughs> Oj, sorry. A wiem gdzie.
Wszelkie środki bezpieczeństwa dotyczące górnego miasta zostaną jeszcze bardziej zaostrzone.
Możemy teraz iść jeszcze na dół. Do Koragona i do Vatrasa.
Strażnicy strzegący bram nie będą przepuszczać.
Czy mogę kupić coś do picia?
Możesz się tu najeść.
Jak idą interesy?
Ta, lord z tego powodu...
Coś z nim...
<laughs> Taki na przykład. Ale niestety nie mogę. Ukradziono mi całe...
Obrabowano cię?
To było już jakiś czas temu. W gospodzie było pełno ludzi, a ja nieźle... Nie było mnie za szynkwasem, tylko przez chwilę, a tym łobuzom to... Doniosłem o wszystkim straży, ale...
Wiesz może coś o zaginionych...
Podobno to w większości mieszkańcy, nawet stolarz Torben. Jeden z kupców, gość im wspomniał, że był taki... F... Większość mieszkańców Khorinis to nie... Grasują tam dzikie b...
O co chodzi z tym?
Ma złota jak lodu i nie musi nic robić. Co więcej, chwali się tym na prawo i na lewo. Niezależnie od tego, czy kto sporo pije i zwykle siedzi aż do za... I tak dzień...
W jaki sposób mogę...
Musisz zostać... Popytaj może robot... A, jeśli to nie... Być może pozwoli ci do...
Tak, tak. Dzięki, stary. No to co? Idziemy jeszcze do Vatrasa.
On naprawić szkody wyrządzone przez Beliara. Wtedy zwrócił się Beliar do innej istoty, ale Adanos zesłał potężną falę, która zmyła ją z powierzchni ziemi.
Dobra, skąd gadać?
Niech łaska Adanosa będzie z tobą.
Kim jesteś?
Nazywam się Vatras. Jestem sługą Adanosa, strażnika niebiańskiej i ziemskiej harmonii. Co mogę dla...
Mam list adresowany do ciebie.
Do mnie? Tak, to ona. Ciekawi mnie jak...
Od Kawalorna, myśliwego.
Kawalorn? A gdzie on się podziewa?
Polecił mi przekazać, że nie zdążył na czas i że zmierza na...
Widzę, że zasłużyłeś sobie na jego zaufanie.
Mhm.
Przybywam, by prosić cię o błogosławieństwo.
Dlaczegoż miałbym cię...
Chcę zostać czeladnikiem u jednego z mistrzów.
Idź więc z...
Gdzie mogę znaleźć...
Najlepiej.
Mhm.
Chcę się przyłączyć do...
Doskonale. Pierwsze wymaganie już spełniasz.
O co ci chodzi?
Przynajmniej jeden z nas ci ufa, inaczej byś się o nas nie dowiedział. Ale ja nic o tobie nie wiem.
A co chciałbyś wiedzieć?
Powiedz mi, skąd pochodzisz i co sprowadza cię do tego miasta?
Mam ważną wiadomość dla przywódcy paladynów.
Co to za wiadomość?
Niedaleko stąd zbiera się potężna armia. Jej przywódcami są smoki, a celem podbój całego kraju.
Smoki. Mówisz o istotach, o których zwykle wspominają tylko legendy. Kto ci o tym powiedział?
Powiedział mi o tym mag Xardas. To on wysłał mnie, bym ostrzegł paladynów.
Ten nekromanta. A więc żyje i on cię tu przysłał. Kim jesteś naprawdę?
Dawnym skazańcem z kolonii więziennej Khorinis.
Dobrze, podsumujmy. Jesteś zbiegłym więźniem, któremu nekromanta Xardas powiedział, że armia smoków zamierza podbić cały kraj. I zamierzasz ostrzec o tym paladynów. Brzmi to dość niewiarygodnie, ale nie wyczuwam, byś próbował mnie okłamać. Dlatego muszę przyjąć, że kierują tobą szlachetne pobudki.
Dostaniesz szansę na dołączenie do wodnego kręgu.
Dzięki.
Co muszę zrobić, aby do was dołączyć?
Przede wszystkim musisz mieć świadomość, że bierzesz na swe barki wielką odpowiedzialność. Nie przyjmuję zgłoszeń każdego. Chcesz być jednym z nas? Udowodnij, że twoje postępowanie przystaje do naszego.
A konkretniej?
Każdy kandydat... Dopiero po tym mogę rozważyć twoją prośbę.
To jak mogę cię przekonać?
Ostatnio w Khorinis dzieje się coś dziwnego. Niemal codziennie znikają kolejni mieszkańcy. Gdyby udało ci się ustalić coś... Tylko że...
Tak?
Najpierw musisz skontaktować się z... Sądzę, że to bardzo... Pomów z Lordem Hag...
Ale przecież mnie do niego nie dopuszczą.
Ależ dopuszczą, dopuszczą, jeśli będziesz członkiem wpływowej organizacji. Krąg ma swoje kontakty, czasem dość przydatne. Postaramy się zadbać, abyś mógł dostarczyć wiadomość Hagenowi jak najszybciej. Pomów o tym z moim zaufanym towarzyszem Laresem. Może on zdoła ci pomóc.
Do której gildii mam się przyłączyć?
Jedynie trzy są dość potężne i wpływowe, aby się liczyć. To Straż, Magowie Ognia i wybór na Lares może...
Tak zrobię.
Mhm.
Co do tych znikających ludzi.
Tak?
Gdzie szukać ich śladu?
Większość z nich zaginęła w porcie.
Powiem ci co...
Czego się dowie?
Niestety.
No.
Chwila. Jeśli wpadniesz przypadkiem na Laresa, przekaż mu ten ornament i każ mu go oddać.
Przypadkiem.
Będzie wiedział, co zrobić.
Dobra, kto to idzie? Nie, to jest tylko strażnik wiejski. A Pablo gdzie jest? Tu jest.
Co wiesz o bandy?
A, o tej... Podobno ta grupa jest... Ostatnio te szczury. Kiedyś wytropiliśmy. W tamtych okolicach jest jeszcze. Niektóre ze skradzionych to...
Oznaczałoby to,
No cóż, podejrzewamy, że mają swojego człowieka wśród strażników. Jeśli dowiesz się czegoś na ten temat,
Mhm. No a w tym odcinku to tyle. Więc trzymajcie się, no i do usłyszenia niedługo.